Wyobraź sobie, że jutro otwierasz oczy i czujesz cichą, lecz potężną zmianę w swojej sytuacji finansowej. Jakby coś niewidzialnego zaczęło porządkować każdy szczegół, sprawiając, że pieniądze krążą z lekkością, a ścieżki, których wcześniej nie dostrzegałeś, nagle stają się widoczne. To prawie nierealne, ale całkowicie możliwe, kiedy rozumiesz kod, którego większość ludzi nigdy nie zauważa. Pieniądze nie odpowiadają na wysiłek przesadny i pełen napięcia. One reagują na wibrację, którą nosisz w sobie, nawet wtedy, gdy nikt tego nie widzi. Neville Goddard powtarzał, że wdzięczność jest świetlistym mostem między miejscem, w którym jesteś, a miejscem, do którego chcesz dotrzeć. Ten most pojawia się tylko wtedy, gdy uczucie jest prawdziwe i stałe, a nie wtedy, gdy pojawia się dopiero po osiągnięciach. Większość ludzi tkwi w codziennym niezadowoleniu, pielęgnując myśli, które ściskają serce i jednocześnie blokują ich finanse. Bez świadomości tworzą w ten sposób pola braku, które powtarza się jak niekończący się cykl. Wyobraź sobie teraz kogoś, kto jeszcze przed wielkimi zmianami dziękuje za każdą drobną kwotę, każdą szansę, każdą ukrytą okazję. Taka osoba dostrają się do przepływu obfitości, a wszechświat odpowiada, otwierając przed nią kolejne możliwości i poszerzając jej drogę. W tym momencie wszystko się odwraca. Jeśli nie potrafisz czuć wdzięczności za małe kwoty, tworzysz w sobie blokadę, która powstrzymuje większe wartości przed zbliżeniem się do ciebie. Wszechświat nigdy nie myli adresu wibracyjnego. Zauważ, jak reagujesz na pieniądze, które już masz. Czy przyjmujesz każdą kwotę z lekkością, czy traktujesz pieniądze jak niekończącą się walkę? Ta reakcja pokazuje, czy jesteś w częstotliwości pełni, czy braku. Badania pokazują, że osoby praktykujące codzienną wdzięczność mają niższy poziom stresu, większą jasność umysłu i podejmują lepsze decyzje. To tworzy żyzną ziemię dla szans, które wcześniej były niewidoczne. Wdzięczność musi być zasiana przed zbiorem. Jeśli czekasz, aż będziesz mieć dużo, aby dopiero wtedy dziękować, odwracasz naturalny porządek obfitości. Wibracja jest ziarnem, a bogactwo jest owocem. Pomyśl o najbardziej zamożnych osobach, które znasz. One nie mówią o pieniądzach z lękiem czy ciężarem. Rozmawiają o nich z pewnością, lekkością i radością, bo wiedzą, że pieniądze są energią, która mnoży się, gdy jest przyjmowana z wdzięcznością. Często prawdziwą przeszkodą nie jest brak pieniędzy, ale ciche przekonanie, że nie zasługujesz na więcej. To ukryte przekonanie sabotuje wszystko, co próbujesz zbudować. Wszechświat odpowiada na to, co wysyłasz, a nie na to, co mówisz, że chcesz. Zastanów się teraz, jakie myśli najczęściej masz o obfitości. Czy wierzysz, że przychodzi z łatwością, czy uważasz, że musisz cierpieć, aby ją zdobyć? Odpowiedź zawsze pasuje do twojej wibracji. Wdzięczność jest najszybszym sposobem zmiany tej wibracji.
Otwiera miejsce w tobie, w którym bogactwo może wreszcie zakotwiczyć. Bez tego miejsca wszystko się blokuje. Zacznij dziękować, zanim otrzymasz. Ta praktyka zmienia twój umysł i twoje pole energetyczne. Kiedy mówisz, że jesteś wdzięczny za pieniądze krążące w twoim życiu, nawet zanim je zobaczysz, twoja świadomość zaczyna traktować obfitość jako coś naturalnego. Świętuj małe wpływy. Znaleziona moneta, niespodziewany rabat, drobny prezent. To sygnały, że twoja wibracja się zmienia. Lekceważenie małych błogosławieństw zamyka drzwi do większych. Przy płaceniu rachunków wybierz wdzięczność. To rozluźnia energię i zamienia zwykłą czynność w akt przyciągania obfitości. Tworzysz w ten sposób przestrzeń na nowe wpływy, bez strachu i napięcia. Zapytaj siebie, czy przyjmujesz pieniądze z wdzięcznością, czy z lękiem, że znikną. Ten drobny szczegół decyduje o kierunku twojej finansowej przyszłości. Napisz w komentarzu: wdzięczność wzmacnia moją wibrację finansową. To nie jest zwykłe zdanie. To wewnętrzne zobowiązanie do energii, którą wybierasz. W kolejnym kroku zrozumiesz, dlaczego niektórzy próbują praktykować wdzięczność, a mimo to tkwią w tej samej rzeczywistości. Popełniają subtelne błędy, które osłabiają ich wibracje i zatrzymują przepływ. Jednym z najczęstszych błędów jest narzekanie zamiast dziękowania. Każde narzekanie tworzy częstotliwość, która przyciąga kolejne powody do narzekania. Wdzięczność natychmiast ten cykl przerywa. Innym błędem jest myślenie, że można dziękować dopiero wtedy, gdy ma się dużo pieniędzy. To całkowicie odwraca proces. Wdzięczność musi pojawić się jako pierwsza, aby otworzyć drogę do wzrostu finansowego. Jest też zazdrość o cudzą obfitość. To wysyła sygnał, że uważasz bogactwo za ograniczone. A obfitość jest nieskończona, a świętowanie sukcesu innych zbliża twój własny. Kiedy zmieniasz te trzy zachowania, twoja wibracja rośnie i obfitość wreszcie znajduje drogę do twojego życia. Wszystko zaczyna się w energii, a kończy w rzeczywistości. Gdy pozwalasz, by twój umysł dostroił się do obfitości, coś zaczyna się porządkować w twoim otoczeniu. Jakby otwierał się nowy nurt, który umożliwia swobodny przepływ pieniędzy. Jedną z największych blokad jest strach przed utratą pieniędzy. Jeśli za każdym razem, gdy wydajesz, czujesz ścisk, winę lub niepokój, twoja energia odsuwa się od prosperity. Ten lęk tworzy niewidzialny mur wokół twoich finansów. Ten mur zatrzymuje naturalny ruch pieniędzy. Zamiast krążyć, zaczynają znikać lub się opóźniać. To nie pech. To wibracja poza harmonią z obfitością.
Aby to przerwać, musisz zmienić uczucie, które towarzyszy każdemu wydatkowi. Zamiast myśleć, że tracisz, powiedz sobie, że pozwalasz energii krążyć. Powtarzaj z prawdziwą intencją: jestem wdzięczny, że mogę to opłacić, pieniądze wracają do mnie zwielokrotnione. Gdy to stanie się naturalne, twoje wydatki przestaną być ciężarem, a staną się częścią cyklu wzrostu. Kolejną blokadą jest brak konsekwencji w praktykowaniu wdzięczności. Nie wystarczy dziękować przez jeden dzień i później przez tydzień narzekać. Wibracja nie utrwala się przypadkiem. Potrzebuje powtarzalności. Wdzięczność musi stać się codziennym nawykiem. Bez względu na to, jak wyglądał twój dzień, zawsze jest coś, za co możesz podziękować. Ta stałość podnosi twoją energię trwale. Kiedy wdzięczność przestaje być gestem okazjonalnym i staje się stylem życia, wyniki zaczynają się mnożyć. Drzwi, które wcześniej były zamknięte, zaczynają się otwierać. Teraz, gdy widzisz te blokady jasno, nadszedł czas, aby je usunąć. Obserwuj swoje myśli w ciągu dnia. Zwracaj uwagę, kiedy wraca narzekanie, lęk przed wydawaniem, poczucie braku. Za każdym razem, gdy zauważysz ten wzorzec, zatrzymaj go i zamień na myśl mocy. W ten sposób odzyskujesz kontrolę nad swoją wibracją finansową. To jest granica między osobą, która powtarza przeszłość, a osobą, która tworzy nową rzeczywistość. Napisz w komentarzu: usuwam wszystkie blokady mojej obfitości. To nie jest zwykłe zdanie. To deklaracja, znak nowej wibracji, którą wybierasz. Jeśli ten przekaz z tobą rezonuje, polub ten materiał i zasubskrybuj kanał Energia Bogactwa. W ten sposób utrzymasz energię transformacji w ruchu i będziesz otaczać się treściami, które wspierają twoją nową świadomość. Teraz przejdziemy dalej. Nauczysz się, jak używać wdzięczności jak precyzyjnego narzędzia, które potrafi pomnożyć twoje pieniądze znacznie szybciej. Neville Goddard nauczał, że wdzięczność nie tylko przyciąga obfitość, lecz także przyspiesza ścieżkę manifestacji. Wprowadza twój umysł w stan odbioru, jakbyś otwierał dłonie na to, czego wcześniej nie mogłeś dosięgnąć. Pierwszym krokiem jest uczynienie z wdzięczności rytuału codziennego. Nie czekaj na cud, aby podziękować. Zacznij doceniać to, co już masz, wpływy, zasoby, pojawiające się okazje. Gdy doceniasz to, co jest, wszechświat widzi, że znalazł w tobie miejsce, które można napełnić. Twoja uwaga jest zaproszeniem. To, co cenisz, rośnie. Drugim krokiem jest praktykowanie wdzięczności przy każdej transakcji finansowej. Gdy otrzymasz wypłatę, prezent, premię lub choćby drobną kwotę, zatrzymaj się na moment i poczuj wdzięczność. Jestem wdzięczny za tę sumę, ona wraca powiększona. Przy opłacaniu rachunków zamień uczucie straty na poczucie przepływu. Dziękuj za możliwość regulowania zobowiązań i wiedz, że robiąc miejsce, otwierasz drogę większym wpływom.
Nawet podczas zakupów zmień wewnętrzny dialog. Zamiast poczucia winy pobłogosław pieniądze, które wychodzą, i zobacz, jak wracają w zaskakujący sposób. Przestajesz być kimś, kto goni pieniądze, a stajesz się kimś, kto je przyciąga. Trzecim krokiem jest stworzenie dziennika wdzięczności finansowej. Pisanie utrwala nową programację w Twoim umyśle. Przez kolejne dni notuj sytuacje finansowe, za które jesteś wdzięczny. Może to być wpływ, opłacony rachunek, okazja zawodowa, niespodziewana pomoc, rabat lub sam fakt, że masz dach nad głową i jedzenie. Twój umysł uczy się widzieć obfitość, a nie brak. Z czasem ten dziennik stanie się odbiciem Twojej transformacji. Zauważysz, że linijka po linijce zmienia się sposób, w jaki patrzysz na pieniądze. Przestajesz być kimś, kto walczy, a zaczynasz być kimś, kto tworzy. Czwartym krokiem jest celebrowanie małych kwot jak dużych. Wszechświat patrzy na to, jak reagujesz na to, co już masz. Jeśli ignorujesz drobne wpływy, pokazujesz, że nie jesteś gotowy na większe. Kiedy jednak dziękujesz za najmniejsze sumy, pokazujesz, że rozumiesz przepływ. Wtedy wibracje dostrają się do większych rezultatów. Piątym krokiem jest praktyka wdzięczności przed snem. To, co czujesz tuż przed zaśnięciem, przenika do twojej podświadomości. Przywołaj w myślach wydarzenia dnia, rachunek opłacony, sprzedaż, pomysł, rozmowę, drobny wpływ lub sam fakt, że przetrwałeś dzień z godnością. Poczuj wdzięczność głęboko. Afiszuj wewnętrznie, że otacza cię nieustanny przepływ pieniędzy i bogactwa. Zasypiasz wtedy w energii obfitości i budzisz się bardziej wyrównany z nią. Zauważ, że pomnażanie pieniędzy nie zaczyna się w arkuszu kalkulacyjnym, lecz w energii, którą nosisz. Wdzięczność nie jest teorią. To narzędzie, które zmienia decyzje, postawę, odwagę, a więc również wyniki. Im dłużej utrzymujesz tę częstotliwość, tym więcej wszechświat odpowiada poprzez okazje, kontakty, pomysły i zdarzenia sprzyjające Twojemu rozwojowi. Świat zewnętrzny po prostu odzwierciedla Twoją zmianę wewnętrzną. Napisz w komentarzu: moja wdzięczność pomnaża moje bogactwo. To działanie aktywuje w Tobie nową umowę z obfitością. Jeśli ta treść otwiera Ci oczy na pieniądze, polub ten materiał i zasubskrybuj kanał. W ten sposób wzmacniasz swoją nową tożsamość finansową. Teraz, gdy zrozumiałeś i zastosowałeś wdzięczność, musisz jedynie utrwalić tę przemianę. Bez ciągłości nawet najpotężniejsza prawda traci siłę. Dotarcie do tego miejsca oznacza, że coś w tobie już się zmieniło. Twoja wibracja nie jest tą samą, z którą zacząłeś. Energia bogactwa zaczęła porządkować okoliczności wokół ciebie. Neville Goddard nauczał, że wdzięczność jest mostem między twoim obecnym punktem a rzeczywistością, którą chcesz zamieszkać. Ten most stoi teraz przed tobą.
Wiele osób słyszy potężne prawdy, czuje dreszcze, wzrusza się, lecz następnego dnia wraca do starych nawyków. Jeśli chcesz prawdziwej zmiany, musisz zamienić wiedzę w praktykę. Przypomnij sobie fundamenty. Twoja wibracja finansowa jest tworzona przez to, co czujesz na co dzień. Narzekanie, lęk przed wydawaniem i zazdrość przedłużają biedę. Wdzięczność, błogosławienie pieniędzy i świętowanie cudzej obfitości przyspieszają twój wzrost. Ćwiczenia, które poznałeś, są realnymi kluczami, nie pięknymi zdaniami. Przestawiają twoją umysłowość, wzmacniają twoje pole energetyczne i tworzą stabilny przepływ finansowy, który rośnie z czasem. Teraz mam dla ciebie zaproszenie. Wybierz świadomie nową wibrację bogactwa. Nie odkładaj. To wybór wewnętrzny, który potwierdzasz codzienną praktyką. Napisz w komentarzu: moja wdzięczność otwiera drzwi mojej fortuny. Zrób to z intencją, jakbyś podpisywał nową umowę ze swoim życiem. To sygnał dla wszechświata i przypomnienie dla twojej podświadomości, że jesteś gotowy na więcej. Jeśli ten przekaz cię poruszył, polub i zasubskrybuj. W ten sposób otrzymasz więcej treści, które wzmacniają twoją nową, obfitą tożsamość. A to dopiero początek. W następnym materiale dowiesz się, jak utrzymać tę wysoką wibrację, aby bogactwo nie było chwilowym zrywem, lecz trwałym stanem. Energia wdzięczności już się poruszyła. Teraz to ty decydujesz, czy ją podtrzymasz.